Wyobraź sobie, że twoje życie płynie spokojnie, jak rzeka, która zawsze znajduje swoją drogę. Ludzie, których potrzebujesz, pojawiają się w odpowiednim momencie. Możliwości przychodzą naturalnie, jakby same cię odnajdywały. Ciało czuje się lekkie, myśli są jasne, a serce pełne spokoju. To nie marzenie ani przypadek, to efekt twojej wewnętrznej wibracji, energii, którą wysyłasz w świat. Helena Blavatsky, filozofka i założycielka teozofii, uczyła, że każdy człowiek jest iskrą boskiej energii, która wibruje na własnej częstotliwości. Gdy dostroisz tę częstotliwość do wysokiej fali, życie zaczyna brzmieć harmonijnie, jak piękna melodia. Wszystko we wszechświecie wibruje, od gwiazd na niebie po twoje myśli i uczucia. Ty też wibrujesz, a ta wibracja decyduje, co przyciągasz do swojego życia. Twoje myśli, emocje, słowa i czyny tworzą niewidzialny sygnał, który wszechświat odbiera jak fale radiowe. Jeśli wysyłasz radość i pewność siebie, przyciągasz dobrych ludzi i nowe możliwości. Jeśli jednak tkwisz w strachu lub złości, świat może wydawać się trudny i niesprawiedliwy. Ważne jest jedno: chwilowe uniesienie to za mało. Żeby życie się zmieniło, musisz nauczyć się utrzymywać wysoką wibrację na co dzień, nie dając się zepchnąć stresowi, kłótniom czy zmęczeniu. Bławatska w swoich książkach, takich jak Tajemna Doktryna, podkreślała, że wibracja to klucz do zrozumienia wszechświata. Wierzyła, że podnosząc swoją energię, człowiek może połączyć się z wyższą świadomością i odnaleźć wewnętrzny spokój. Jej nauki zachęcają do refleksji, jak sprawić, by nasza wibracja była nie tylko chwilowym błyskiem, ale stałym, jasnym światłem. W tym tekście wyjaśnimy, dlaczego wysoka wibracja to klucz do przebudzenia twojej świadomości, życia w zgodzie z sobą i tworzenia rzeczywistości, o której marzysz. Dowiesz się, że utrzymywanie wysokiej wibracji to nie ciągły optymizm ani udawana radość. To szczerość, jasność i umiejętność bycia sobą, nawet w trudnych chwilach. Opowiemy, jak wibracja działa w twoim ciele, umyśle i duszy, co przeszkadza ci utrzymać wysoką częstotliwość i jak to przezwyciężyć. Podzielimy się też prostymi sposobami, które pomogą ci żyć w lekkości i sile każdego dnia. Jesteś czymś więcej niż tylko ciałem czy swoimi historiami. Jesteś energią w ruchu, wibracją, która może stać się potężna i stabilna, jeśli nauczysz się nią kierować. Chodź, krok po kroku, odkryjmy, jak to zrobić, by żyć w harmonii z sobą i światem. Wibracja, starożytna mądrość i współczesna nauka. Myśl, że wszystko we wszechświecie wibruje, jest stara jak świat.
Tę wiedzę przekazywali przez wieki mędrcy, filozofowie i duchowi nauczyciele. Starożytni Egipcjanie w swoich naukach hermetycznych mówili, że wibracja to podstawa wszystkiego, co istnieje. W Indiach jogini, w tekstach takich jak Yoga Sutry, wyjaśniali, że wszechświat to taniec energii, w którym każda cząstka porusza się w swoim rytmie. Jeden z dawnych tekstów mówi: nic nie stoi w miejscu, wszystko się porusza, wszystko wibruje. To prosta, ale głęboka prawda. Wibracja to puls wszechświata. Helena Blavatsky często wracała do tej idei, łącząc starożytną mądrość z wiedzą swoich czasów. Pisała, że wszystko, od kamieni po ludzkie dusze, jest połączone jedną energią, która wibruje na różnych częstotliwościach. Wierzyła, że zrozumienie tego pozwala człowiekowi kierować swoją energią i żyć w zgodzie ze światem. W tradycji wedyjskiej nazywa się to spanda, święta wibracja, która przenika wszystko, co żyje. Wszechświat to nie sztywna machina, ale żywa symfonia, a każdy z nas to wyjątkowa nuta w tej muzyce. Szamani rdzennych ludów Ameryki też o tym wiedzieli. Dla nich każda rzeka, kamień czy ptak miał swoją pieśń, unikalną wibrację. Gdy ktoś chorował, oznaczało to, że stracił kontakt ze swoją melodią. Uzdrawianie polegało na ponownym dostrojeniu się do rytmu Wielkiego Ducha. Dziś nauka zaczyna potwierdzać to, co starożytni czuli intuicyjnie. Fizyka kwantowa pokazuje, że materia to nie stałe obiekty, ale skupiska energii, które cały czas się poruszają. Wszystko, co widzimy, to wibracja na określonej częstotliwości. To oznacza, że ty też jesteś strumieniem energii, który można dostroić, jak instrument muzyczny. Wyobraź sobie młodą kobietę, która pracuje w biurze i codziennie czuje zmęczenie i rozdrażnienie. Zauważa, że gdy wchodzi do pokoju, koledzy robią się spięci, choć nic nie mówi. To jej wibracja, ciężka, pełna stresu. A teraz pomyśl o starszym panu, który mimo skromnego życia emanuje ciepłem i spokojem. Ludzie lgną do niego, bo jego energia jest lekka i czysta. To właśnie wibracja w działaniu. Nie da się jej oszukać, ale można ją zmienić. Bławatska uczyła, że świadomość swojej wibracji to pierwszy krok do duchowego przebudzenia. Mówiła, że tak jak stroiciel pianina doprowadza struny do harmonii, człowiek może uporządkować swoje myśli i uczucia, by brzmieć czyściej i jaśniej. Czym jest twoja wibracja? Twoja wibracja to niewidzialna energia, która pokazuje, kim jesteś w danej chwili. To jak odcisk palca twojej duszy, który tworzą twoje myśli, emocje, słowa, czyny, nawyki i, co najważniejsze, intencje. Prosto mówiąc, to sposób, w jaki brzmisz dla wszechświata.
Wyobraź sobie, że jesteś radiem. Każda myśl, uczucie czy działanie dostraja cię do określonej częstotliwości. Niektóre są lekkie i czyste, jak śpiew ptaków o poranku, inne ciężkie i chaotyczne, jak hałas na ruchliwej ulicy w godzinach szczytu. Twoja wibracja to sygnał, który wysyłasz światu i od niego zależy, co do ciebie wraca. Radość czy stres, możliwości czy przeszkody. Helena Blavatsky w swoich pracach, takich jak Tajemna Doktryna, tłumaczyła, że wibracja to fundament wszystkiego. Uważała, że każda cząstka wszechświata, od atomu po duszę, ma swoją częstotliwość. Uczyła, że rozumiejąc i kierując swoją wibracją, możesz zbliżyć się do wyższej świadomości i żyć w harmonii z wszechświatem. Żeby utrzymać wysoką wibrację, nie wystarczy czasem poczuć się dobrze, na przykład po spacerze czy medytacji. Trzeba sprawić, by wysoka częstotliwość stała się twoim codziennym nastrojem. To wymaga świadomości i pracy nad sobą. Przyjrzyjmy się, z czego składa się twoja wibracja i omówmy kluczowe elementy, które ją tworzą. Myśli, emocje, kontakt z chwilą obecną i wewnętrzna harmonia. jeden. Myśli i sposób patrzenia na świat. Twoje myśli to nie tylko słowa czy obrazy w głowie. To potężna energia, która kształtuje twoją rzeczywistość. Są jak farby, którymi malujesz obraz swojego życia. To, jak myślisz, bezpośrednio wpływa na twoją wibrację i na to, co dzieje się wokół ciebie. Pomyśl o dwóch osobach w tej samej sytuacji. Na przykład oboje stracili pracę. Pierwsza osoba wpada w panikę. Jestem beznadziejny, nic mi się nie uda, to koniec. Jej myśli są pełne strachu i poniżania siebie, co tworzy ciężką, niską wibrację. Druga osoba patrzy inaczej. To trudne, ale może to szansa, by znaleźć coś lepszego albo zacząć własny biznes. Zachowuje spokój i widzi w problemie możliwość, więc jej wibracja jest wysoka, lekka i otwarta na nowe drogi. Sekret tkwi nie w tym, co myślisz, ale jak myślisz. Jeśli twój umysł ciągle zajmuje się strachem, osądzaniem, zazdrością czy porównywaniem się z innymi, tkwisz na niskiej częstotliwości. Na przykład kobieta, która codziennie porównuje się z kolegami i myśli „jestem gorsza”, wysyła energię niepewności, nawet jeśli ma talent. Jej wibracja jest ciężka, co może wpływać na jej relacje czy sukcesy. Z kolei mężczyzna, który mimo trudności mówi sobie „robię co mogę i to już zasługuje na szacunek”, utrzymuje wyższą częstotliwość, bo jego myśli są pełne akceptacji i pewności.
Bławatska porównywała umysł do lustra. Jeśli jest pokryty kurzem strachu, uprzedzeń czy negatywnych przekonań, nie może odbijać czystej prawdy. Radziła, by obserwować swoje myśli, jakbyś patrzył na chmury na niebie, zauważać je, ale nie trzymać się ich. To otwiera miejsce na inspirujące pomysły. Na przykład, gdy łapiesz się na myśli „nigdy sobie nie poradzę”, zapytaj, a co jeśli zrobię jeden krok naprzód? Taki sposób myślenia zmienia twoją energię i podnosi wibracje. Nawet regularna medytacja nie pomoże, jeśli wracasz do starych nawyków, krytykowania siebie lub innych, narzekania czy zamartwiania się. Wysoka wibracja zaczyna się, gdy świadomie wybierasz, jak patrzeć na świat, zamiast reagować automatycznie. To jak przełączenie radia z szumu na melodię, która cię inspiruje. Dwa. Emocje. Emocje to paliwo twojej wibracji. Są jak wiatr, który pcha żagle twojego statku. Dobry wiatr niesie cię naprzód, a burza może zepchnąć z kursu. Czuć smutek, złość, niepokój czy strach to normalne. Jesteśmy ludźmi, nie robotami. Ale jeśli te emocje stają się twoim stałym nastrojem, trzymają twoją wibrację na niskim poziomie, przez co życie wydaje się cięższe. Weźmy przykład. Ktoś, kto latami chowa urazę do rodziców za coś z dzieciństwa, może wydawać się sukcesem na zewnątrz. Ma pracę, rodzinę, dom. Ale w środku wysyła ciężką energię bólu i złości, co wpływa na jego relacje, zdrowie czy nastrój. Jego wibracja jest niska, bo tkwi w emocjach, które ciągną go w tył. A teraz pomyśl o kobiecie, która mimo trudności znajduje powody do wdzięczności. Na przykład po rozwodzie co wieczór zapisuje trzy rzeczy, za które jest wdzięczna. Za smaczną kolację, uśmiech dziecka, szansę na nowe życie. Nie zaprzecza bólowi, ale wybiera skupienie na emocjach, które podnoszą ją na duchu, jak wdzięczność czy nadzieja. Jej wibracja rośnie, co pomaga przyciągać nowe możliwości. Emocje o wysokiej wibracji, jak wdzięczność, miłość, radość, spokój, działają jak magnes na dobre wydarzenia i ludzi. Na przykład młody chłopak, który mimo braku pieniędzy cieszy się prostymi rzeczami, spacerem w parku, rozmową z przyjacielem, wysyła lekką energię, a ludzie lgną do niego, bo czują się przy nim dobrze. Z kolei emocje o niskiej wibracji, jak uraza, zazdrość, wina czy beznadzieja, tworzą uczucie ciężaru i mogą odpychać tych, którzy mogliby cię wesprzeć. Ważne, by nie tłumić emocji, ale uczyć się z nimi pracować.
Bławatska mówiła, że emocje to posłańcy duszy, którzy pokazują, gdzie zboczyłeś z drogi. Radziła, by nie walczyć z negatywnymi uczuciami, ale je przyjmować, nie pozwalając im rządzić twoim życiem. Na przykład, jeśli czujesz złość, daj sobie chwilę, by ją zauważyć. Jestem zły i to w porządku, ale nie chcę, by to decydowało o moim dniu. Potem spróbuj przełączyć się na coś, co przynosi radość lub spokój. Muzykę, oddech, dobry czyn. To pomaga powoli budować emocje o wyższej częstotliwości. Trzeci. Kontakt z chwilą obecną. Chwila obecna to twoja siła, miejsce, gdzie czujesz się cały i wolny. Gdy jesteś w pełni tu i teraz, bez żalu za przeszłością czy lęku o przyszłość, twoja energia staje się czysta i stabilna. To jak stanie na mocnej ziemi w środku burzliwego morza, znajdujesz równowagę. Wyobraź sobie studenta, który przygotowuje się do ważnego egzaminu. Jeśli ciągle myśli o dawnych porażkach, zawsze oblewam testy albo boi się przyszłości. A co jeśli zawalę? Jego energia się rozprasza. Nie może się skupić. Jego wibracja jest chaotyczna, co przeszkadza mu pokazać, co potrafi. Ale jeśli siada do biurka, robi głęboki wdech i mówi: teraz po prostu czytam to pytanie i robię, co mogę. Jego energia staje się stabilna. Wibruje na wyższej częstotliwości, bo skupia się na chwili. Życie w teraźniejszości to nie tylko duchowa rada, ale praktyczny sposób na czystą wibrację. Ludzie, którzy tkwią w przeszłości, rozpamiętując stare urazy, albo w przyszłości, wyobrażając sobie czarne scenariusze, tracą kontakt ze swoją siłą. Na przykład kobieta, która nie może puścić kłótni z przyjaciółką i wciąż odtwarza tamtą rozmowę w głowie, staje się rozdrażniona i zmęczona. Jej wibracja jest niska, bo nie jest tu, tylko w przeszłości. Z kolei mężczyzna, który w korku zamiast złości zauważa piękno zachodu słońca i cieszy się chwilą, utrzymuje wysoką wibrację, bo jest obecny. Bławatska pisała, że teraźniejszość to brama do wieczności. Uczyła, że będąc w tu i teraz, człowiek łączy się z boską energią, która jest zawsze dostępna, ale często ukryta za zgiełkiem umysłu. Proponowała prostą praktykę. W dowolnym momencie zatrzymaj się, weź oddech i zapytaj, gdzie jestem teraz, co czuję. To przywraca cię do chwili obecnej i oczyszcza energię.
cztery. Wewnętrzna harmonia. Wewnętrzna harmonia to stan, gdy twoje myśli, uczucia, słowa i czyny są w zgodzie. To jak orkiestra, w której wszystkie instrumenty grają w jednym rytmie, tworząc piękną melodię. Gdy żyjesz w harmonii z sobą, twoja wibracja staje się jasna, silna i przyciąga innych. Ale jeśli między twoimi myślami, słowami a czynami jest rozdźwięk, twoja energia słabnie, a wszechświat to wyczuwa. Pomyśl o kimś, kto mówi, chcę spokoju i dobra, ale ciągle kłóci się z kolegami albo obgaduje innych za plecami. Jego słowa nie zgadzają się z czynami, co tworzy dysonans. Jego wibracja jest słaba, bo wszechświat reaguje na to, kim jest naprawdę, a nie na to, co mówi. A teraz wyobraź sobie kobietę, która żyje w zgodzie z sobą, myśli o życzliwości, mówi życzliwe słowa i robi życzliwe rzeczy, nawet proste jak pomoc sąsiadowi. Jej wibracja jest jasna i magnetyczna, bo wszystkie części jej istoty działają razem. Bławatska podkreślała, że wewnętrzna harmonia to podstawa duchowego rozwoju. Porównywała człowieka do świątyni. Jeśli w środku panuje chaos, świątynia nie może być święta. Uczyła, że szczerość z sobą to pierwszy krok do harmonii. Na przykład, jeśli czujesz złość, ale udajesz, że wszystko gra, tworzysz wewnętrzny konflikt. Lepiej przyznać, jestem zły, ale chcę znaleźć spokój i zrobić krok w tym kierunku, na przykład przez oddech czy rozmowę. Taka szczerość podnosi twoją wibrację, bo żyjesz w prawdzie. Harmonia wiąże się też z intencjami. Intencja to korzeń twojej wibracji. Jeśli robisz coś ze strachu, zazdrości czy chęci przypodobania się, twoja energia jest słaba, nawet jeśli na zewnątrz wygląda dobrze. Ale jeśli działasz z miłości, szczerości czy chęci pomocy, twoja wibracja staje się potężna. Na przykład chłopak, który pomaga koledze przy przeprowadzce, bo chce go wesprzeć, wysyła wysoką wibrację. Ten, kto robi to dla pochwał, wibruje niżej, bo jego intencja nie jest czysta. Dlaczego trudno utrzymać wysoką wibrację? Podnieść wibrację w chwili natchnienia jest łatwo. Idziesz na spacer, słuchasz ulubionej muzyki, medytujesz lub patrzysz na zachód słońca i czujesz lekkość. Ale zachować tę energię w codziennym życiu pełnym stresu, konfliktów i zmęczenia to prawdziwe wyzwanie. Wszechświat działa jak lustro. Odbija twój wewnętrzny stan, ale robi to z rozmysłem. Gdy zaczynasz wibrować wyżej, świat jakby cię testuje. Na przykład po medytacji, gdy czujesz spokój, nagle dzwoni kolega z pracy z złymi wieściami. To nie kara, ale szansa, by utrwalić nową częstotliwość. Wpadniesz z powrotem w złość, czy zachowasz spokój?
Bławatska mówiła, że takie próby to część drogi. Porównywała je do ognia, który hartuje metal. Trudności pomagają ci stać się silniejszym i czystszym w swojej energii. Oto kilka przeszkód, z którymi możesz się zmierzyć. Powrót starych nawyków. Gdy zmieniasz wibracje, dawne przyzwyczajenia i emocje mogą wracać. To jak strojenie gitary. Na początku struny brzmią źle, ale z czasem łapią właściwy ton. Na przykład chłopak, który chce być bardziej pozytywny, nagle zauważa, że denerwują go drobiazgi. To jego stare wzorce próbują odzyskać kontrolę. Cierpliwość i świadomość pomagają przejść ten etap. Hałas świata. Żyjemy w czasach, gdzie strach, rywalizacja i pośpiech są normą. Media społecznościowe, wiadomości, nawet rozmowy z przyjaciółmi mogą ciągnąć cię w dół. Żeby wibrować wysoko, trzeba być trochę buntownikiem, wybierać ciszę zamiast zgiełku, inspirację zamiast narzekania. Nie licz, że wszyscy cię zrozumieją. Twoja siła to bycie sobą, pułapka duchowego ego. Czasem ludzie, którzy pracują nad wibracją, myślą, że są lepsi od innych. To błąd. Wysoka wibracja to nie wyższość, ale pokora i życzliwość. Bławatska ostrzegała, że ego to główny wróg duchowego wzrostu. Prawdziwa siła to cicha pewność, a nie potrzeba udowadniania racji. Emocje i cienie. Wysoka wibracja nie oznacza, że nigdy nie będziesz smutny czy przestraszony. Chodzi o to, by emocje tobą nie rządziły. Na przykład kobieta, która straciła bliską osobę, może czuć ból, ale jednocześnie dziękować za wspólnie spędzony czas. To świadoma wibracja. Żeby pokonywać te przeszkody, obserwuj siebie bez oceniania. Zadawaj pytania. Czy ta myśl mnie podnosi, czy ciągnie w dół? Czy ten czyn odzwierciedla moją prawdę, czy strach? Szczerość z sobą to paliwo dla wysokiej wibracji. Jak utrzymać wysoką wibrację? Proste kroki. Podnoszenie i utrzymywanie wysokiej wibracji to nie jednorazowy wysiłek, ale sposób życia. To wybór, którego dokonujesz codziennie, w każdej myśli, słowie i czynie. Bławatska mówiła, że duchowość to nie rytuały, ale świadome życie, gdzie każdy krok przybliża cię do twojej prawdziwej istoty. Oto kilka prostych, ale skutecznych praktyk, które pomogą ci zostać na wysokiej częstotliwości. Zacznij dzień z intencją. Poranek to czas, gdy ustawiasz ton dnia. Zamiast od razu łapać za telefon czy myśleć o obowiązkach, daj sobie minutę. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i zapytaj, jaką energię chcę nieść dziś.
Na przykład młoda mama, która czuje się przytłoczona, może powiedzieć: dziś wybieram spokój i miłość. To pomaga jej zostać w centrum nawet w intensywny dzień. Uważaj, co konsumujesz. Wszystko, co wpuszczasz do swojego życia, jedzenie, muzyka, rozmowy, wiadomości, wpływa na wibracje. To nie o zakazy, ale o świadomość. Jeśli po oglądaniu wiadomości czujesz niepokój, spróbuj zamienić je na inspirującą książkę albo spacer. Otaczaj się ludźmi i rzeczami, które cię wzmacniają. Ćwicz ciszę i oddech. W biegu dnia znajdź pięć minut na zatrzymanie się i oddech. Głęboki wdech i powolny wydech wracają cię do chwili obecnej. To jak reset dla energii. Bławatska pisała, że oddech to most między ciałem a duszą. Spróbuj tego w stresie, a zauważysz, jak energia staje się czystsza. Mów z serca. Słowa mają moc. Narzekanie, plotki czy krytyka obniżają wibracje. Zamiast tego staraj się mówić życzliwie i szczerze. Na przykład zamiast narzekać na pogodę, powiedz, jak fajnie, że deszcz daje ziemi nowe życie. To zmienia nie tylko twoją energię, ale i atmosferę wokół. Ruszaj się świadomie. Ruch pomaga energii płynąć. Taniec, joga, spacery czy poranna rozciąganie to jak lekarstwo dla wibracji. Na przykład chłopak, który cały dzień siedzi przy komputerze, może zrobić dziesięciominutową gimnastykę i poczuć, jak zmęczenie odchodzi. Bądź wdzięczny bez powodu. Wdzięczność to jedna z najwyższych wibracji. Nie czekaj na wielkie wydarzenia, by ją czuć. Dziękuj za proste rzeczy, za smaczną kawę, ciepły sweter, uśmiech przechodnia. To otwiera cię na radość życia. Odpoczywaj głęboko. Sen to nie tylko regeneracja ciała, ale reset energii. Szanuj swoje rytmy. Stwórz miły rytuał przed snem. Odłóż telefon. Pomyśl o czymś dobrym. To pomaga budzić się z czystą energią. Te praktyki nie zabierają dużo czasu, ale ich moc tkwi w regularności. Nie musisz być idealny. Ważne, by być obecnym i wciąż wybierać wysoką wibrację. Dlaczego to ważne? Twoja wibracja zmienia świat. Nie jesteś ofiarą okoliczności. Jesteś twórcą swojej energii i ta energia jest zaraźliwa. Gdy wibrujesz wysoko, nie tylko zmieniasz swoje życie, ale inspirujesz innych. Pomyśl o nauczycielu, który wchodzi do klasy z uśmiechem i spokojem. Jego energia sprawia, że uczniowie czują się pewniej, nawet jeśli lekcja jest trudna. To magia wibracji. Ale nie myśl, że wysoka wibracja to cudowna pigułka. To codzienna praca, bycie szczerym z sobą, rozumienie emocji, dbanie o ciało i wybieranie chwili obecnej jako źródła siły.
Bławatska mówiła, że każdy człowiek to iskra boskiego światła, a naszym zadaniem jest pozwolić temu światłu świecić. Gdy żyjesz świadomie, stajesz się latarnią dla innych. Twoja wibracja to twój wkład w świat. Gdy wybierasz miłość, prawdę i jasność, pomagasz wszechświatu brzmieć harmonijniej. To nie wymaga wielkich słów czy czynów. To cicha siła, która rodzi się, gdy żyjesz w zgodzie z sobą. Nie czytasz tego przypadkiem. Te słowa to przypomnienie, którego szukała twoja dusza, by obudzić swoją prawdziwą moc. Jesteś tu, bo jesteś gotowy przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś. Nie tylko ciałem, nie tylko zbiorem historii czy ról, które odgrywasz. Jesteś żywą energią, wibracją, która może być czysta, silna i inspirująca. Twoje życie to nie zbiór przypadków, ale taniec twojej energii z rytmem wszechświata. Stoisz teraz na progu, gdzie możesz świadomie wybrać, jaki będzie ten taniec. Chaotyczny i ciężki, czy harmonijny i piękny. Podnoszenie i utrzymywanie wysokiej wibracji to nie cel, który można odhaczyć. To sposób życia, podróż, w której każdy krok przybliża cię do twojej prawdziwej istoty. To wybór, by zostać wiernym sobie, nawet gdy wokół panuje chaos, stres czy niepewność. Wyobraź sobie kobietę w trudnym okresie. Problemy w pracy, kłótnie z bliskimi, zmęczenie. Mogłaby się poddać, ale co rano robi wdech i mówi: dziś wybieram spokój. Ten mały wybór to iskra, która rozpala jej wewnętrzne światło, dając siłę, by iść naprzód. Gdy wybierasz wysoką wibrację, zmieniasz nie tylko swoje życie, stajesz się częścią wielkiej zmiany. Twoja energia rozchodzi się jak kręgi na wodzie, dotykając ludzi, wydarzeń, a nawet natury. Pomyśl o mężczyźnie, który żyje świadomie, przestaje narzekać, dziękuje za drobiazgi, pomaga sąsiadom. Z czasem jego rodzina staje się bliższa, koledzy z pracy inspirują się jego spokojem, a dom wypełnia się ciepłem. To nie czary, to realna moc wibracji, która działa jak prawo natury. Bławatska pisała, że świat zmienia się nie przez głośne hasła czy rewolucje, ale przez cichą siłę ludzi żyjących w harmonii z sobą. Wierzyła, że każdy, kto podnosi swoją wibrację, pomaga ludzkości się obudzić. Dziś świat potrzebuje nie nowych teorii czy technologii, ale ludzi, którzy promienieją światłem swojej duszy.
Ty możesz być jednym z nich. Jeśli te słowa rezonują z twoim sercem, nie zostawiaj ich tylko w głowie. Wcielaj je w życie, krok po kroku, dzień po dniu. Zacznij od małego, od jednego świadomego oddechu, jednej wdzięcznej myśli, jednego życzliwego gestu. Jeśli chcesz zgłębić temat energii i duchowości, czytaj dalej, na przykład dzieła Bławatskiej, medytuj, otaczaj się ludźmi, którzy cię inspirują. Dziel się tą wiedzą z innymi, opowiedz przyjacielowi, jak wdzięczność zmieniła twój nastrój, albo pokaż ten tekst koledze, który szuka natchnienia. Twoja wibracja to twój unikalny dar dla wszechświata. Gdy wybierasz wysoką częstotliwość, nie tylko poprawiasz swoje życie, pomagasz światu brzmieć piękniej. Wszechświat zawsze odpowiada na twój rytm, jak tancerz, który dopasowuje się do melodii. Niech ta melodia będzie pełna miłości, prawdy i światła. Bławatska zostawiła nam przypomnienie. Nie jesteśmy oddzielnymi istotami, ale częścią wielkiej całości. Naszym zadaniem jest brzmieć w zgodzie z tą całością, wnosząc więcej harmonii. Każdy twój wybór to nuta w tej symfonii. Każdy moment, gdy wybierasz światło zamiast ciemności, miłość zamiast strachu, prawdę zamiast kłamstwa, to krok ku temu, by twój taniec z wszechświatem był inspirujący. Nie jesteś tu przypadkiem. Twoja dusza wie, że jesteś gotowy. Zacznij teraz. Weź głęboki oddech, uśmiechnij się do siebie i powiedz: wybieram światło. Niech twój taniec z wszechświatem będzie najpiękniejszy.